Wróciłeś z trasy i cały front masz w owadach. A chcesz mieć taki przód, czyli bez owadów, ale usuwa owady. Pomoże nam w tym Topaz od Autografa, który aplikujemy bezpośrednio na suchy lakier, chłodny lakier i oczywiście nie na słońcu, żeby nie narobić uszkodzeń, więc zobacz to. Fajnie się pieni, przez co dłużej leży na lakierze, a tutaj musimy akurat poczekać do minutki, żeby nam zareagował z owadami. Zobacz, ile ich jest tutaj, nawet pod palcem to nie chce zejść. Musimy teraz napsikać. To samo szyba, zobacz. Tylko je rozmazuję, ale nie ściągam. Z ptasim klockiem też sobie poradzi. Ale to nie jest tak jak zwykły produkt, tylko zobacz, że on jest taki jak żel do P P F-u. Tylko bierzcie pod uwagę to, że to leży już z dwa trzy tygodnie na słońcu. Wy tego nie róbcie, bo będziecie mieli, może, może nawet wam się wpalić, że nie wiem, będzie do spolerowania. Ale my chcieliśmy przetestować właśnie siłę tych produktów, no bo jak masz świeże owady, to zejdą i pod Ludwikiem, nie?
Właśnie, bo jeden widz powiedział, że o, takie owady to zwykłą...
Ludwikiem sobie bierze, nie?
Nie, że zwykłym ciśnieniem zdejmiesz, no może świeżo po trasie, tak.
Tak. One leżą, odkąd wróciliśmy z Poznania od Petera. E, później byliśmy jeszcze w Rzeszowie.
No to są z Rzeszowa robaki, z trasy, w jedną i w drugą stronę. I brak powłoki.
A, i brak powłoki.
I brak powłoki.
I brak powłoki. Zobacz to. Widzicie jego konsystencję? Miałem rację, że on jest żelowy. Minęła minutka, taka galaretka, zobacz jakie tu są aż kożuchy. Dlatego tutaj już wiem, dlaczego on tak długo leży. Wtedy może dłużej pracować, widzisz, bo to jest taka galareta. Nic. Ładnie.
Ładnie, ładnie sobie poradził.
O, tu je widać, widzisz?
Aha.
Zaciekawiła mnie ta konsystencja żelowa, nie? Teraz ptasia kubka. Zastrzała, nie? No i ten nasz ukochany front. Tutaj najwięcej będzie widać, bo mamy jasny lakier. Zaczynamy od prawej strony.
Na pewno sobie fajnie z tą rejestracją poradził, bo na to zawsze ja zwracam uwagę.
Tutaj jestem pod wrażeniem, poradził sobie bez problemu. Biorę to pod wrażeniem tylko dlatego, że to nie jest świeży nalot y, owadów, tylko to jest nalot, który troszeczkę leżał. I zobacz, ściągnął nam wszędzie owady, bez żadnego problemu, czy to będzie lampa, szyba, lusterko, tablica rejestracyjna, która ty zawsze wspominasz, że no tutaj najciężej schodzi, jeżeli chodzi o tą ten model blachy. Tutaj auto nie ma powłoki, ale ma hydrowosk, silniejszy hydrowosk i zobacz, że też nam nie uszkodziło go. Cały czas to hydro jest, widzisz? Spływa. Więc jeżeli mielibyśmy jeszcze powłokę, to już w ogóle by była baja. Zobaczcie to, co mówiłem, że trzymałem owady ponad dwa tygodnie i zobacz, tu gdzie nie mamy niezabezpieczony element, przykładowo lusterko w czarnym połysku, zobacz, że te owady nam się wpaliły. One już są nie do usunięcia, jedynie co możemy to usunąć je maszynowo, w ostateczności trzeć papierem, a naprawdę jak odleżą długo, czasami mogą być nawet nie do usunięcia i zobacz, tu je widać, nie? Żadna chemia nam tego nie usunie, a drapanie tym bardziej nie pomoże. Chcecie więcej tak zjebanego kontentu? Obserwujcie.